Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i w dzisiejszym odcinku zrobię coś, czego na ogół nigdy bym nie zrobiła. Dzisiaj podejmuję się challenge'u. Jakoś mnie tak natchnęło i stwierdziłam, dzisiaj będę morsowała. Ale zdecydowałam się, że dzisiaj wejdę do lodowatej wody i dzisiaj cały klubik morsowania mnie w tym poprowadzi. Dzisiaj zaryzykuję i zobaczę, jak będę się potem czuła. Słyszałam, że właśnie morsowanie działa bardzo dobrze na nasz organizm i nas hartuje, więc dzisiaj się tego podejmę. A jeżeli taki odcinek Wam się spodobał, to oczywiście zostawicie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło. Także zaczynamy. Najpierw podstawa. Muszę zjeść ciepły posiłek, wziąć koc i resztę rzeczy, także zaczynamy. Najpierw zaczynam od ciepłego śniadania. Ja jestem tak zesrana, że to sobie nawet nie wyobrażasz. Tajny składnik, czyli oregano. Coś, co muszę zrobić przed wyjściem, to oczywiście zrobić zapas herbaty, bo będzie na pewno mega zimno i potrzebuję ciepły posiłek, ciepły napój, także ja robię zapas herbat i mam nadzieję, że przynajmniej ta herbatka mnie trochę zagrzeje. Idealne. Mam już tościki, wszystko gotowe, teraz jeszcze szybka checklista rzeczy, które muszę zabrać ze sobą właśnie na morsowanie. Coś, co jest nam oczywiście niezbędne, to koc. Wczoraj wrzuciłam tutaj koc do prania. O, jest, idealnie. Proszę bardzo. Takim kocem muszę się potem opatulić, żeby mi było cieplej, jak wyjdę z tej zimnej wody. Masakra. Dodatkowo jeszcze w tym dzisiejszym odcinku zobaczcie, jak morsuje prawdopodobnie mój brat. Mój brat powiedział, że on na chillku, on na stówę idzie morsować. I Krzychu, czyli mój menadżer. Miał iść też jeszcze Bąki, ale Bąki się coś waha, nie będziemy go namawiać. Także ja lecę się przebierać, muszę ubrać strój, muszę zabrać klapki, no i oczywiście ciepłe rękawice, czapkę i szalik. Będę chodzić, można powiedzieć, roznegliżowana w minusowych temperaturach. No ale podobno jest coś takiego, że nawet jak się wchodzi w tym stroju, to trzeba mieć rękawiczki, czapkę i szalik. Mam nadzieję, że cokolwiek mi pomogło mi, że będzie mi troszeczkę cieplej. Spakowałam już ręcznik, koc, rękawiczki, czapka, szalik, rękawiczki dla mojego brata, oczywiście na pewno zapomni. Biorę jeszcze dresy, takie cieplejsze na przebranie, stanik i majtki. Nie wiem, czy będą mi potrzebne, ale myślę, że tak. Serio, ja jestem nienormalna, że to robię. Cały czas próbuję przekonać mój mózg, że jest okej. Jest okej, dam radę, ale już od wczoraj się przygotowuję. I powiem wam szczerze, że przedwczoraj brałam prysznic, tak mi się polała zimna woda i tak powiem, a nie. I tak sobie myślę, kurde, Weronika, przyzwyczaj się, jutro będziesz musiała wchodzić cała do takiej zimnej wody. Jeszcze na kilkanaście minut, znaczy na kilkanaście sekund, czy kilkadziesiąt. No to ja nie jestem typem, który lubi zimno. Ja wolę jednak ciepełko, ciepły kocyk, herbatkę. Więc dla mnie to jest naprawdę duże wyzwanie. Dajcie znać, czy wy kiedykolwiek morsowaliście, albo czy macie zamiar morsować. W ogóle zauważyłam, że to jest Coraz bardziej popularna i coraz więcej osób to robi. Masakra. Przez całą drogę powtarzałam sobie, dasz radę, dasz radę, bądź twardą babą, dasz radę, dasz radę, wejdziesz do tej wody, dasz radę. Śnieg, pani tutaj z kapturem na głowie, a ja proszę bardzo, do jeziora, siupens.
Skręć w lewo. Następnie dotrzesz do miejsca docelowego.
O kurde. Że mi serce mi tak bije, tak bardziej.
Jesteś na miejscu.
I co, oni tak są nieubrani? Tak tylko tak, o?
Tam jest ślisko, masz jakieś buty takie, bardzo dobrze.
Tak, takie dowody.
Tam jest ślisko, więc jak będziesz wchodzić, to trzymaj się poręczy, bo może być, wiesz, żeby nie...
I na lewo.
I od razu uważaj, bo może być głęboko.
I hamulec.
Ty jesteś
Tak,
Nie, w lewo, tam jest w lewo
naszego
tak
płyciej, tam
wzrostu, więc
wchodzimy
widać, że jest plaża.
to będzie.
dotąd, nie?
Mhm.
Także jak chcesz sobie nie mieć mokrych włosów, to sobie możesz jakoś tam przytrzymać albo związać, czyli tak.
Dobra. Ja mam, wszystko jestem przygotowana już.
Masz coś ciepłego? Ale chodzi o jakąś herbatę, tego typu rzeczy, bo... Dobra.
Herbatę tu, herbatę drugą w aucie, kocyk, wszystko, dresy na przebranie, polar, wszystko wzięte.
<laughs> Śpiwór! <laughs> Okej.
Ada mnie
Bardzo dobrze.
Mogłaś chmurkę wziąć do przytulania, wiesz?
poinformowała, wszystko wzięłam. Proszę?
Mogłaś sobie chmurkę do przytulania wziąć, to by cię ogrzało.
No mogłam, ale chmurka jeszcze spała, więc stwierdziłam, dobra, nie męczę jej, już przeżyję, wiesz.
Proszę.
Jestem mega ciekawa i może widzowie też będą ciekawi, jak w ogóle się to wszystko zaczęło u Państwa, że zaczęliście Państwo właśnie...
A to my już zaczynamy?
No, cały czas! Tu nie...
Okej, ja myślałam, że my na razie ustalamy szczegóły
To nie było w czas.
To się wytnie.
techniczne.
W sensie, tak, jakieś niepotrzebne rzeczy to się wytnie, ale właśnie się chciałam jeszcze dopytać, jak to się też u Pani zaczęło też, że Pani zaczęła morsować i skąd w ogóle takie zamiłowanie?
Wszystko się wytnie. To był jeden z moich szalonych pomysłów i marzenie sprzed wielu lat. Nie wiem, pewnego dnia usiadłam i pomyślałam, o, mogę teraz już zacząć morsować, ponieważ kiedyś chciałam dołączyć do grupy morsów na Zakrzówku. To było wiele lat temu, kiedy byłam na spacerze i pobiegłam do nich, że chcę wejść z nimi.
Mhm.
Oni mi powiedzieli, że nie mogę, ponieważ oni się przygotowują, biegają i to muszę zacząć biegać i tak dalej.
Aha.
Potem był taki etap w moim życiu, kiedy biegałam i usiadłam, mówię, o, jak już biegam, to mogę iść morsować. Nie mogłam już namierzyć tych morsów przez internet, namierzyłam nasz klub Kaloryfer. Przyszłam tutaj, okazało się, że wcale nie trzeba biegać.
Super.
Przeszłam 3 próbne kąpiele i od tej pory już jestem z nimi.
Ekstra, fajnie!
Tak.
Ile można razy w roku morsować?
W zasadzie można morsować codziennie. To w sensie w sezonie.
Ojejku. Mhm.
My mamy też coś takiego, że pływamy tak naprawdę cały rok. Bez względu na pogodę, bez względu na temperaturę wody staramy się pływać, ale to już jest jakby dalszy etap. Dobrze jest to robić, nawet wchodzić na krótko, ale regularnie.
Okej, czyli żeby tego nie przerywać.
Tak, generalnie wchodzimy, mamy no teraz nie, ponieważ jest pandemia, więc jest to zabronione, ale kiedy było wszystko normalnie, to wchodziliśmy do wody raz w tygodniu, w niedzielę mamy tutaj takie oficjalne kąpiele u nas w klubie.
Mhm.
No oprócz tego mamy też ekipę, która wchodzi codziennie.
Okej, a jak Pani miałaby zliczyć, ile razy Pani już morsowała, to jest taka szansa?
Nie.
Nie.
<laughs> Dobrze jest być wyspanym, najedzonym, mieć dobre nastawienie, umówić się z osobami, które już mają w tym doświadczenie, żeby mieć asekurację. Dobrze jest na przykład zacząć trochę wcześniej, typu na przykład październik, listopad, żeby stopniowo się przyzwyczajać do obniżania temperatury wody.
Czyli ja dzisiaj tak hardkorowo.
Hardkorowo, dlatego tak, to bardzo dobrze.
<laughs>
Tak też można. Przed morsowaniem robimy rozgrzewkę. Tutaj Maciek poprowadzi dla nas rozgrzewkę. Nie może ona być zbyt intensywna, nie taka, żebyśmy się spocili. Wystarczy tylko to, chodzi o to, żeby mieć odczucie ciepła, a potem wejść do wody. Dobrze jest mieć luźne ubrania, bo potem kiedy się wychodzi, szczególnie przy takich zimnych temperaturach, przy minusowych, to mamy takie złote 5 minut, żeby się ubrać, bo potem po prostu zaczynają ręce odmawiać posłuszeństwa i trudno jest się ogrzać.
Tak.
Dobrze jest mieć ze sobą ciepłą herbatę, nie wiem, z imbirem, malinami, broń Boże z alkoholem. No i to w zasadzie tyle.
Tyle.
Jeżeli ktoś ma choroby serca, układu krążenia, nadciśnienie, dobrze to skonsultować z lekarzem, bo to są przeciwwskazania. Tak to nie ma przeciwwskazań.
Krzychu!
Tu jestem.
Słyszałeś?
Słyszałem, no.
Nadciśnienie czy co?
Tak.
To trzeba skonsultować.
Czy nie mogę wejść do wody?
Ale masz regulowane w sensie, że bierzesz tabletki? No to możemy spróbować tak na własne ryzyko.
2 lata.
No, plus minus.
A na ten moment masz ile lat?
16.
16?
Tak.
O kurczę, pieczone! I 2 lata?
To jest mój syn.
I 2 lata już morsujesz. Ojejku. Czyli tak naprawdę zapraszamy Was do morsowania, tylko na początku jednak weźcie sobie osobę, która się na tym zna, która jednak wcześniej już morsowała, która Wam też doradzi, jak to zrobić, żebyście sobie nie zrobili po prostu krzywdy.
Poza tym w grupie jest cieplej.
<laughs> A jakie są takie faktycznie atuty tego morsowania? Jakieś zmiany Pani zauważyła?
Jakie plusy? Po pierwsze jest podniesienie odporności, po drugie podniesienie nastroju, dużo endorfin jest wtedy w ciele, więcej się chce.
Przekrążenie.
Lepsze krążenie to na pewno, ale u mnie to przede wszystkim nastrój. No i plus to, że te osoby, które spotkałam w klubie, to jest po prostu niewątpliwy plus tego wszystkiego.
<laughs> Czyli po prostu znajomości też.
Dla nich jestem w stanie się rozebrać przy minus 15 i wejść do wody.
Okej. <laughs> No to super.
To wchodzi.
Ja nie wchodzę.
Wchodzisz!
Nie no, wchodzę, wchodzę.
Dobra.
2, 4, 5, jest piątka.
A masz fajne skarpeteczki. A mówiłaś, że morsowanie polepsza cerę?
A
O, i celulit!
Celulit i inne rzeczy.
właśnie.
O, to jest bardzo ważne.
Celulit i napięcie.
Celulit polepsza?
W sensie pogarsza.
Nie!
Pogarsza w sensie, że go
Pomaga na celulit, o!
O,
Ujemnia,
zlikwiduje.
no to ja już jestem
ujemnia.
Czyli pomaga na celulit.
Nie powiedziałam.
przekonana.
No.
I szybko wchodzimy.
Tak.
Najlepiej tak, po prostu nie myślcie, bo jak zaczniecie się wahać, to automatycznie będzie blokada.
No.
Po prostu, nie wiem,
Nie, nie, ja cię wezmę za rękę i pójdziemy.
Tak, bez zastanowienia.
Nie, ja już nagrywam. Ja już właśnie powiedziałam, że pewnie milion razy bym się jeszcze zastanowiła, gdyby nie to, że nagrywam.
włosy
To mam motywację. Wygląda na mnie jak plemnik.
Dobra, gotowi, chodźcie, let's go.
Szybciutki robię,
Na początku takie luźne poskoki w miejscu, żeby się lekko rozgrzać.
No też właśnie zimno.
Moglibyśmy puścić jakąś motywacyjną muzykę, nie?
Robiego Balboę.
Słuchamy, jak
I na zewnątrz. Wciągamy ciuchy do wody.
O kurde! To jest ten moment.
To jest ten moment.
O, no dobra. Lecimy, nie?
Jak to się mówi, kiedy ostatni raz robiłaś coś po raz pierwszy?
David jest okej?
Jest git, no.
Dzisiaj muszę być ubrana. Dobra, gotowe.
Ale co, wchodzę i bez tak pomału, szybko?
Po prostu wchodź.
I przechodź na lewą stronę.
Nie myśl, po prostu wchodzisz.
Nie. Płyną.
Ja sobie szybko tylko zwiążę, bo...
Pamiętajcie, jest cieplutko. Tak rozmawiajcie.
Na lewo, na lewo poproszę i oddychamy. Zanurzamy się do serca.
Ja nie mogę, bo jestem za niski chyba.
Do serca. Spokojnie. Wdech, wydech, wdech, wydech. I jak cieplutko, nie? O, jak przyjemnie.
W jajka mi zimno.
O.
Nie dam rady.
Ktoś tam mierzy czas?
I spokojne oddechy.
Żebyśmy nie byli... Chodź, moja droga, bo
Dobra.
Zanurzymy serce.
zmarznę bez ciebie.
No dobra, to jest ten moment. Czas sobie wejść.
I spokojnie.
Proszę nie róbcie dużych fali, proszę was.
Oddychaj, oddychaj.
No i nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Wszystko jest w głowie, wszystko jest w głowie. Jak sobie będziesz myślał, że jest lodowato. Jak się czujesz?
Jest przyjemnie.
Daj rękę. Tutaj jest głęboko.
Średnio.
Ale dzisiaj ładna pogoda, o kurczę, pieczone, no.
Jak cieplutko?
O, spokojnie.
Piękna pogoda.
Wdech, wydech. Jest. Zrobiłaś to. I teraz oddychamy.
I spokój.
Spokój.
Głęboki wdech i wydech.
Czujecie szczypanie? Możecie poczuć, co się
Powoli.
Tak.
dzieje w waszym ciele, ale ze spokojem, nie z taką koncentracją, nie z paniką. Co się dzieje? Kurczę, fajne szczypanie, tego jeszcze nie miałam. O.
I cały czas
Ale jajka
Nie no, nie jest tak
oddech.
to umierają, nie?
źle.
Nie blokujcie oddechu. Cały czas wdech i wydech. I spokojnie.
Tak. Wdech, wydech.
Teraz będzie łatwiej. Z czasem jest coraz przyjemniej.
Z czasem jeszcze, a poza tym,
<laughs>
Jakkolwiek to brzmi.
potem jest jeszcze tak, że jeżeli przychodzi taki moment, kiedy nagle wam się zaczyna robić ciepło w wodzie, to znaczy, że lepiej już wyjść, bo
Już jest właśnie taki.
Trzeba wyjść.
organizm się buntuje. Czy mam minuta?
W jaja zimno, strasznie, nie?
Na pierwszy raz minuta w zupełności wystarczy. Brawo ty.
Robert, uspokój głowę, Robert, uspokój głowę, nie panikuj.
Jak tam?
Może tak.
Jak tam? W porządku?
Wszyscy okej?
Tak.
Jest git.
No to wychodzimy.
Bąki nie jest okej?
Już?
Już? Nie no, jeszcze minutka chyba, nie?
Już. Jest minuta, mierzony był czas.
Tak, ja bym wychodził.
Tak.
Tak, poważnie? Dobra, to pomału.
No to wychodźcie.
Bardzo proszę, brawo, wy zrobiliście to.
Tak, wychodzimy.
Jest, dobrze!
Teraz szybko, sprawnie.
Git! Czuję, jak wszystko mam zamrożone, ale jest git.
Jajka, jajka.
Wszystko jest w głowie.
Ktoś ma czucie czegokolwiek w ogóle? Bo ja nie mam.
Nie.
Ja się wycieram i nie czuję, że się wycieram.
Ja nie czuję ciała.
No i jak moja droga?
Dobrze.
Brawo ty.
Serio, nie jest tak źle. W sensie jest źle, ale...
Ale czujesz w ogóle ciało?
Tak, w sensie trochę, ale już mi troszeczkę zamarza.
Teraz postaraj się w miarę sprawnie ubrać, to jest złote 5 minut.
Dobra, no jakoś tak.
Ja wycieram nogi i nie czuję, czy mam je mokre, czy suche.
Chcesz wejść drugi raz?
Chyba bym mógł, ale to już jak tak się już przebieram, to na zimne znowu musiałbym się, na to zimne, zimne
Przejdź z powrotem. Znaczy nie, no teraz byś musiał potem założyć majtki i wchodzisz na górę. I wchodzimy, chcesz?
Na bułę? Taka?
No jeszcze raz wchodzimy, nie no.
Dobra.
I zaobserwuj, jakie masz teraz odczucia, jak wchodzisz po raz drugi.
Lepiej, o wiele.
Tak nie kuje i nie boli, nie?
Znaczy delikatnie, wiadomo, ale to zaraz pewnie przejdzie.
Dobrze, o właśnie, tak żeby zanurzyć serce.
Tylko najgorsze są stopy w tym wszystkim. Ile tak się siedzi w tej wodzie?
Wiesz co, na początek po minucie.
Po minucie.
Są osoby, które na przykład my przepływamy na drugi brzeg i z powrotem. No to jest 200, nie wiem, 20 czy 30 metrów. Ja na przykład, nie, jak na przykład zaczęłam chudnąć, no to po prostu to jest dla mnie nie do wytrzymania. Na przykład przepływam tylko do połowy i wracam.
Okej.
Przy pływaniu więcej tracisz ciepło. Najlepiej, jeżeli chcesz pływać, to zacząć to na przykład, nie wiem, od nie wiem, kwietnia i przyzwyczaić.
Ale im ktoś ma więcej tłuszczu, tym lepiej mu wytrzymać, prawda?
I cały rok pływamy. Proszę?
Im ktoś jest grubszy, tym więcej tłuszczu, tym lepiej mu wytrzymać.
Oczywiście, u nas chłopaki po prostu, którzy wyglądają jak proboszczowie.
No.
Ja pamiętam, że przepływam i wychodzę i po prostu jestem z tego rozgotana. Oni to jeszcze stoją w tej wodzie i gadają po 20 minut. Ja mówię, chłopaki, jak wy to robicie? Oni tak, popatrz, mamy wewnętrzną piankę.
To jest minuta, jak coś.
Dobra.
Co, wchodzimy?
Tak. Ja jak się czujesz?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Fajnie, nie? No to chodź.
Wow, ale jesteś czerwony.
Uuu, jajka mi tak zimno.
Ale dałeś radę.
A zobacz, jaka ja jestem. Ja jestem pomarańczowo-fioletowa.
Nie no, myślałem w pewnym momencie, że tam padnę, naprawdę.
Serio? Aż tak?
No, no.
Ale twoja mina mówiła wszystko.
Nie, już jest sytuacja opanowana, zacząłem czuć palce u stóp.
Nie, palce to jest...
No, zacząłem czuć.
Ja nie.
Ja zacząłem czuć.
Jak się czujesz po drugim wejściu do wody?
Dobrze, dobrze.
No dobrze.
Teraz się czuję bardzo przyjemnie.
Tak.
Bardzo przyjemnie teraz.
A trzęsiesz się?
Nie, nie.
Nie telepiecie?
Nie. Jeszcze przynajmniej.
Ja tam czasem mam tak, że muszę samochód zatrzymać, bo mnie po prostu tak.
No.
Raz w tygodniu morsowanko.
No, serio, jest spoko, zajawiłem się strasznie.
No, widać.
Serio, jest
Ale to dobrze.
Ale daliśmy radę. Piona. Piona. Dobrze. Piątka. <laughs> Zarobiście, a najlepsze jest to, że wczoraj spontanicznie ja mówię, że będziemy morsować, a może chcecie ze mną? A oni, no, możemy. I ja mówię, serio? I nawet Bąki dzisiaj miał taką chwilę zachwiania, ale zrobił to, dał radę. Dobra, to w takim razie jeszcze bardzo, bardzo dziękujemy.
Dzięki wielkie, do miłego zobaczenia.
Tak, mam nadzieję, że to nie ostatni raz.
Zapraszamy. No, zapraszamy.
Dziękuję bardzo. Ej, tak szczerze, nie ma tragedii, co?
Nie no, normalnie co tydzień latamy na morsowanko.
Ja... Normalnie, normalnie. Ja byłam przygotowana, że wiesz, że potem będziemy tacy zmarznięci, będziemy leżeć w łóżkach i faktycznie trzeba się ubierać, ale normalnie trzeba coś zjeść ciepłego i można funkcjonować. Nawet nie wiesz, gdzie ja byłam. No. Jak zwykle nie obyło się oczywiście bez polaroidów. To jest świetna pamiątka i zobaczcie na to, jakie nam wyszły. Dobra, także dałam radę. Dałam radę, byłam morsować dzisiaj chmura. Także Wam polecam również morsowanie, bardzo fajna rzecz. Tylko faktycznie warto się przygotować, mieć sprawdzone miejsce i oczywiście też ludzi, którzy Was poprowadzą, bo na pierwszy raz to naprawdę warto pójść z kimś, też będzie raźniej i będziecie wiedzieć, jak to robić i czego się spodziewać. W razie czego też skonsultujcie sobie z lekarzami, jeżeli na przykład macie właśnie nadciśnienie albo jakieś inne choroby, to lepiej sobie to z lekarzami skonsultować, żeby po prostu być bezpiecznym w tym wszystkim. A jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło. Dzisiaj ta pani, która właśnie morsowała razem z nami, powiedziała mi, kiedy zrobiłeś coś po raz pierwszy? Ja mówię, właśnie dzisiaj i się z tego bardzo cieszę, że dałam radę. W pierwszym sezonie ekipy byłam takim, można powiedzieć, takim, że nie robiłam jakichś challenge, bałam się i tak dalej, i tak dalej. Będę challenge'ową babą.
<laughs> Nie no, oczywiście żartuję, ale warto przełamywać gdzieś tam jakieś swoje bariery i próbować nowych rzeczy. I tym właśnie oto akcentem podsumuję ten odcinek. Żegnam się z Wami i do kolejnych filmów. Cześć!